Dzień dobry Państwu, witam wszystkich fanów wypraw w nieznane w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Expedition. Dzisiaj wykonamy kolejną misję na mapie Strumień Kanab o nazwie Z kart historii. I właśnie do wykonania tego zadania wybrałem ciężarówkę Step 3364, znaną pospolicie jako Krokodyl. Długo już nie grałem w ekspedycję i jestem ciekawy, jak nam pójdzie. Dobra, nie przedłużajmy, zaczynajmy. Z kart historii otrzymaliśmy wyniki analizy minerałów. Zgodnie z teorią zespołu ten obszar był kiedyś częścią olbrzymiego oceanu, jednak z biegiem czasu środowisko zmieniło się, a wraz z nim fauna. Niedawne trzęsienie ziemi uchyliło rąbka tajemnicy i pokazało, co skrywała ziemia. Pora sprawdzić, co jeszcze może tam być ukryte. I tym samym witam Was ponownie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Ekspedycję. Dawno już nie grałem, dawno już nie jeździłem w ekspedycjach i zobaczymy, jak nam dzisiaj pójdzie. Mamy, o, niby trudna misja. Mamy tutaj odwiedzić kilka punktów na całej mapie. Już szczerze mówiąc zapomniałem, jak ta mapa wygląda. <laughs> Akurat Strumień Kanab już naprawdę dawno, dawno temu grałem, więc już nie pamiętam, jak tutaj się przejeżdża wszędzie przez te wody. Dlatego będzie na pewno bardzo ciekawie. Zanim jednak ruszę, zabiorę sobie tutaj paliwo, którego będę na pewno potrzebował. Krokodyl ma to do siebie, że on lubi sobie troszeczkę diesla pochlipać. <laughs> I dobrze jest mieć zapas paliwa z troszeczkę większą rezerwą niż normalnie. Okej, tutaj jest zjazd i mam dojechać najpierw tutaj, czyli tędy i tutaj tym dziwnym przesmykiem do pierwszego miejsca i zobaczymy, jak to teraz pójdzie.
Jako że ostatnio gram w SnowRunnera, jako że ostatnio robię filmiki na temat SnowRunnera, szczerze wam powiem, że naprawdę nabrałem ochoty na kolejne filmiki z ekspedycji. Gra jest naprawdę bardzo fajna, jest troszeczkę niedocenioną grą. Może dlatego, że była uznawana jako, nie wiem, częściowo SnowRunner 2, no ale nie oszukujmy się, SnowRunnerowi ta gra nigdy nie będzie dorównywać, jeżeli chodzi o swoje zadania. Ale mimo to ma swój charakterek i ma swoich odbiorców ta gra. Jednym z tych odbiorców jestem oczywiście ja. Na moim prywatnym zapisie przejechałem już wszystkie ekspedycje, jakie tylko mogłem przejechać. I powiem wam szczerze, że wszystkie ekspedycje, wszystkich DLC, wszystkich dodatków w tej grze to jest tylko 40% całej gry. Także nawet jeżeli wykonamy wszystkie ekspedycje, to uwierzcie mi, jest jeszcze tutaj naprawdę bardzo dużo zadań do wykonania. Jest tutaj jeszcze naprawdę bardzo dużo zadań typu odwiedzenie punktów widokowych, typu holowanie pojazdów, typu dostarczenie na przykład urządzenia pomiarowego z jednej bazy do drugiej. Jest naprawdę co robić w tej grze. Jak na razie prawdopodobnie skoncentruję się najpierw na wszystkich ekspedycjach. Chciałbym dokończyć najpierw strumień Kanab. Zrobimy wszystkie ekspedycje na strumieniu Kanab i potem zobaczymy, czy zajmę się tym nowym DLC z tą niby śnieżną mapą, czy zajmę się innym obszarem. Ok, rozpocznij skanowanie. Znajdź wartościowe skamieniałości. Ok, czekajcie. A, to skanowanie to jest takie... O, czekajcie, tu jest jedna. O. Jednak się udało. To skanowanie to jest takie sobie, <laughs> ale jak się udało, to się udało. Dobra. Znajdź wartościowe skamieniałości w drugim punkcie. Tutaj.
Czyli muszę jakoś zjechać tutaj na brzeg i brzegiem przejechać w to miejsce tutaj. Bo stąd no też bym zjechał, bo bym pojechał tutaj i wybrałbym się w tą stronę brzegiem, ale myślę, że tym brzegiem tutaj byłoby troszeczkę lepiej. No dobra, tu mamy mostek wybudowany, to go bierzemy, jedziemy tędy. Rzucę okiem, gdzie my tu mamy zjazd. Prawdopodobnie gdzieś tu będzie zjazd. Tu jest jeszcze jeden. Tu jest jeszcze jeden i sobie pojedziemy tutaj linią brzegową head aż do drugiego punktu. Dzisiaj wybrałem sobie krokodyla, ponieważ uważam, że jest to bardzo fajny pojazd, nadający się na pustynne, jak i na takie bagniste tereny. Można krokodylem bardzo fajnie wykonywać misje na przykład w Karpatach albo na tej nowej śnieżnej mapie. Dzięki swoim oponom błotnych, które niesamowicie dużo kasy kosztują, bo wydałem na te opony 30 tysięcy dolarów. Także trochę się wykosztowałem. Przyznam szczerze, że wydałem wszystkie swoje oszczędności, jakie miałem na tym zapisie gry, tylko po to, żeby właśnie krokodyla przygotować do jazdy. I powiem wam szczerze, że ta ciężarówka mi się w tej grze o wiele bardziej podoba niż w SnowRunnerze. W SnowRunnerze również możemy jeździć krokodylem, ale jednak tutaj ta ciężarówka wygląda o wiele lepiej. I ten bagażnik dachowy do tego bardziej pasuje, i zderzak tutaj lepiej pasuje, i ta burta tutaj z tyłu jakoś lepiej pasuje. Także w ekspedycjach krokodyl mi się naprawdę bardziej podoba niż w SnowRunnerze. Poza tym z tego co kojarzę, to w SnowRunnerze nie można krokodylowi założyć właśnie tych szerokich opon. Chyba że się mylę, też tak mogę. Tylko pamiętam, że ja miałem na swoim krokodylu takie cieniutkie, podwójne oponki na tylnych kołach. Oczywiście też spełniał swoje zadanie, też jeździł przez bezdroża i bagna, ale jakoś tutaj bardziej mi pasuje ten pojazd. Muszę tu jakoś zjechać, a tu jest zjazd. No dobra, między drzewami się tutaj troszeczkę przeciśniemy. Tu w prawo i tutaj linią brzegową.
Aha, a nie, tu podjadę. Już myślałem, że nie podjadę tutaj do góry. Tylko będę musiał gdzieś jakoś naokoło jechać. Nie zauważyłem, że tutaj jest ten. Przydałoby się zwiedzić to tutaj. Nie to. Halo, myszka? Dobra, widzę, że nie chce myszka. No dobra. Tu mamy zrzut, ale go nie potrzebuję. Antena. Brud i tu jest jeszcze jeden zrzut. Był bynajmniej. Ach, tam z tyłu. No ale nic nie szkodzi. Zrzutu nie będziemy potrzebować. Mam nadzieję. Paliwa powinno mi starczyć. Nie pamiętam, czy ja sobie na tym zapisie gry wybudowałem drona towarowego, ale już widzę, że go raczej nie mam drona towarowego. To mogę sobie jeszcze w razie czego mogę sobie tutaj jeszcze stówę paliwa przesłać i 200 stówę paliwa i 200 części zamiennych. A to dobrze, czyli pomyślałem w moich poprzednich odcinkach, jak już wspomniałem, dawno, dawno nie grałem na tym zapisie gry, a już <laughs> tym bardziej dawno nie robiłem filmików z ekspedycji. Czasami tak u mnie bywa, że pewna seria przestaje wychodzić, przestaje regularnie nagrywać, ale wracam do niektórych tytułów, ponieważ uważam, że jest czas na to, żeby po prostu nagrać kolejne odcinki. Dobra, czekajcie. Teraz mamy tutaj nowe skanowanie. Mamy kilka zdjęć porobić. O. Okej. Skamieniałości, super. Szkielet dinozaura. Dobra, gdzie jest kolejny punkt? Kolejny punkt jest tutaj. Dobra. To my sobie pojedziemy dalej linią brzegową. Może przejadę tutaj w tym miejscu na drugą stronę. Chociaż, czekajcie. Jak to tutaj wygląda? A to tu już się wybierzemy na drugą stronę. To nie będę tam linią brzegową jechał aż do ślepego zaułka. Widzę, że tutaj mogę przejechać.
Delikatnie, nie chcę sobie zniszczyć nowej ciężarówki, <laughs> ani jej utopić. Mówię, dawno nie grałem w ekspedycję, zobaczę, jakie mam pojazdy na tym zapisie gry, ile mam pieniędzy, ile mam tutaj praktycznie środków do wydania na nowe pojazdy i okazało się, że praktycznie na tym zapisie gry nic nie miałem, także <laughs> musiałem kilka takich podstawowych ciężarówek sprzedać i kupić za to właśnie krokodyla. I tego krokodyla chciałem właśnie wyszykować. Jak tu pojechać? Muszę się tutaj rozejrzeć. Dotąd mógłbym pojechać, czyli tutaj w tą stronę do tego miejsca. I tędy. Tutaj tym wąwozem, tą wodą mógłbym tutaj jechać, bo mam opony błotne na to. I prosto tutaj przez wodę aż do tego punktu. To wygląda na dobry plan. A to wygląda na dobry plan i tak go też wykonamy. Muszę się tu trochę porozglądać. Strumień Kanab to jest DLC, które <laughs> kilka miesięcy temu grałem. Oczywiście przeszedłem cały, ale jak już wspomniałem, nie mam przejścia, nie nagrywałem całego DLC. Doszedłem tylko do pewnego momentu. Ale nadgonimy to tak szybko, jak to się tylko da. Krokodyl jest świetnym pojazdem, naprawdę. Nie ma terenu, na które by nie wjechał. Ma mocny silnik. A ciekawe, czy wjadę tutaj. Wygląda takie na dość nieprzejezdne. Ma mocny silnik, dobra skrzynia biegów, mega zawieszenie. A widzicie. Nie ma najmniejszego problemu z tym, żeby właśnie wjechać tutaj nawet po takich kamolach. Tyle tylko, że trochę pali. Niestety krokodyl lubi pić, dlatego staram się wozić ze sobą dość sporo paliwa na tym pojeździe.
A nie mogłem dokupić dodatkowych karnistrów z paliwem, ponieważ brakło mi środków. A to jest ten nowy widok. Mogę tutaj sobie na dachu stanąć i mogę się rozejrzeć. No trochę takich dodatkowych rzeczy powprowadzali, szczerze mówiąc. Kilka takich fajnych, moim gustem, fajnych takich szczegółów. Ha, widzicie, bieżące saldo 3800. Naprawdę spłukałem się, żeby wyszykować tą ciężarówkę. Okej, my będziemy jechać teraz tutaj, ale czekajcie, czekajcie, czekajcie. Mógłbym przejechać sobie w zasadniczo... A nie, pojedźmy tak jak planowałem, bo tutaj mam zakryty ten teren. Zastanowiłem się przez chwilę, czy nie przejechać się tędy, górą po prostu. Ale zobaczmy, co potrafi ta ciężarówka w wodzie, jak sobie poradzi. Mam zapas paliwa ze sobą, także nie powinienem... <laughs> Wyjadę stąd w ogóle? No to jestem teraz ciekawy. Bo tego na mapie nie widziałem, że tu nie można wyjechać. A, uderzyłem się. Ała! Ała! O, tu jest trochę głęboko. Fajnie jest woda zanimowana tutaj, o kurczę. Przy okazji umyjemy się z tego pustynnego piasku. Żeby nie było. To już nie będę tak na chama środkiem jechał, żebym faktycznie gdzieś przypadkiem się nie utopił. Nie wygląda to na głęboko, bo widać spod wody. Spod wody widać tutaj, jak ziemia wystaje, więc głęboko tu nie jest, ale mimo to nie chcę być takim chojrakiem. Niby taki pewny siebie, krokodyla sobie wybrał na misję, a tutaj <laughs> pierwsza woda i już utonął. Nie, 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 tak nie będziemy się bawić.
O! O kurde! <laughs> Uuu! Wow! Jak to jest głęboko! Patrzcie, tu jest wąwóz, to jest w ogóle nieprzejezdne. O kurczę. Pewny siebie, nie? Mówię właśnie, trzeba uważać w pewnych miejscach. Nigdy nie wiesz pod wodą, gdzie jest jaka wyrwa skalna. Oj, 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 oj. Będzie kilka wgnieceń na masce, no ale trudno. Wyklepie się. <laughs> A już jesteśmy niedaleko kolejnego punktu. Etap ukończony, co jest? Tu nic nie ma? W tym obszarze żyły zapewne liczne trylobity i łodzikowce. A, tutaj na ścianie jest, widzicie? O, stańmy sobie na dachu i popatrzmy. Właśnie chciałem się spytać, po czym on to stwierdził, że tutaj żyły takowe stworki prehistoryczne. A tutaj na ścianie mamy naprawdę bardzo dużo skamieniałości, które super wyglądają. No dobra, to co? Jedziemy do ostatniego punktu. Zobaczmy, gdzie on się znajduje, ale najpierw użyję sobie jeszcze latarki i sobie tutaj troszeczkę odkryję ten obszar, bo widzę, że jest na czarno, więc przydałoby się tutaj... No tu zrzut był za mną i też go nie widziałem. A, on tutaj był, ja jechałem tutaj tą doliną, ale tutaj nie widziałem tego zrzutu. Okej, a tu nic w nim takiego nie było, także nic też nie straciliśmy. No dobra, jedziemy dalej. Tutaj. I tu jest nasz ostatni punkt na dzisiejszą wyprawę. Przejadę tędy. O, tak delikatnie mógłbym spróbować.
Może zapalimy światła już, przydałoby się, jest już taka dość wieczorna pora. Delikatnie chciałem właśnie powiedzieć, żeby tutaj nie przygwoździć niczym. O kurczę. O, wyjadę z tego? O kurde, dawaj, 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 dawaj. Okej, jesteśmy. Jakieś śmieci tu leżą. Jest tutaj coś ważnego dla nas? Nie, raczej nie. Haha, zobaczcie jaka bestia. Super pojazd. Naprawdę ciężarówka jest pierwsza klasa i jest o wiele lepiej zrobiona niż w SnowRunnerze. No dawaj, dawaj, dawaj. Gazu, gazu. Ej, ale nie tak. <laughs> Jeszcze raz przygwoździć. Ha. Pomożemy sobie trochę wyciągarką. A, tu jest co? Zapadlisko skalne. Ale nie szkodzi. Ja tutaj mam części zamienne ze sobą. Dużo i niedużo, tylko stówa, ale na usuwanie takich przeszkód starczy. W razie czego mógłbym sobie jeszcze droną towarową dostarczyć do bagażnika. Uuu, to też jest fajne, patrzcie, skamieniałości po dinozaurze. Praktycznie będziemy przejeżdżać między jego żebrami tutaj. Uuu, fajnie zrobione. Kości z prawej, kości z lewej. O! I bardzo szeroki uśmiech tutaj kolegi, czekajcie. Szczerze mówiąc, z takimi zębami nie chciałbym się spotkać. Z bestią, która by mnie tak pogryzła. Szczerze powiem, czaszka przypomina mi trochę czaszkę takich baśniowych smoków. O, no nieźle, nieźle. Dobra. No to dobra, jedziemy dalej. Co jest?
A, dziwię się, dlaczego auto mi nie jedzie. <laughs> I to jest właśnie to, o czym wspomniałem. Krokodyl lubi pić. Mówię, kurde, no nie jedzie, nie ciągnie, kurde, no co jest? A, zapomniałem popatrzeć na wskaźnik paliwa. A przed samym końcem, przed samym zadaniem mi się paliwo skończyło. O, super, no dobra, niech mu będzie. Okej, rozpoczynamy skanowanie. Mhm. Same kości. Fajnie wygląda, naprawdę postarali się przy projektowaniu mapy. Ale to była nasza ostatnia, to był nasz ostatni punkt, jaki dzisiaj chyba musieliśmy wykonać. Czy jeszcze coś będzie? Nie, to jest koniec naszej ekspedycji. <laughs> Haha, nic nie zdobyłem, okej, niech im będzie, mówi się trudno. To są jakieś takie dziwne punkty premiowe, nie? Zakończ ekspedycję z sukcesem, nie posiadając żadnych przedmiotów w pojazdach. Może być trochę ciężko ze względu na to, że zawsze zabieramy ze sobą paliwo i zawsze potrzebujemy podnośnik i kotwicę. Bez tego nie idzie tutaj jeździć po skalistych terenach, no ale nic nie szkodzi. Zużyj 30 litrów paliwa przy naciśniętym pedale gazu. Też uważam trudne do osiągnięcia, bo musiałbym jechać faktycznie przez błoto i bardzo długo jechać przez błoto, cały czas mając wciśnięty gaz i bardzo powoli się przemieszczać do przodu. Ale nic nie szkodzi, zarobiliśmy 37 600, do tego zarobiliśmy tutaj skrzynię biegów i tym samym żegnam się z wami na dzisiaj. Na pewno środki, które dostaliśmy tutaj z tej ekspedycji, zainwestuję w kolejny pojazd, który wam pokażę w kolejnym odcinku. Jeżeli podobają wam się odcinki z ekspedycji, lubicie właśnie gry typu Snowrunner, typu ekspedycje i w przyszłości będzie pokazywany Roadcraft, zostaw lajka i zasubskrybuj kanał, by nie przegapić pozostałych odcinków. Ja wam życzę miłego dnia, trzymajcie się ciepło, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!